Hej, hej, tutaj Klaudia z kanału Kwietniowa Babeczka. W dzisiejszym filmie chciałabym podzielić się z Wami moimi najnowszymi zdobyczami z eBaya. Ostatnio, a raczej nie wiem, w przeciągu ostatniego miesiąca, dwóch, ym, patrzyłam trochę na aukcje na eBayu. E, głównie właśnie na jakieś e, zestawy, bo mulina ym, raczej myślę, że nawet jak jest taniej, to dalej ja kupię nową mulinę e, taniej w Polsce niż tutaj e, kupując na aukcjach na eBayu. I zazwyczaj tak ktoś wykupuje e, tą mulinkę. Mm, a jak są jakieś bundles, to często jest dużo tam borków i jakichś różnych takich rzeczy, które już mi nie są potrzebne. I sama bym się z chęcią takich rzeczy pozbyła, bo mam ich za dużo. Więc skupiłam się na zestawach. I oto pierwszy z nich. Z firmy Dimensions ma nazwę Mother, Mother, po prostu Mother, okej. <laughs> Okay. Jest to wzorek na Aidzie osiemnaście C T, piętnaście na piętnaście centymetrów. Może go tutaj Wam przybliżę. Taka filiżaneczka z, napisze, na, z napisem mama po angielsku. Właśnie tak pomyślałam, że może mm, wyhaftuję taki obrazek dla mojej mamy na następny dzień mamy, coś takiego. No takie niektóre zestawy można naprawdę za grosze dorwać. E, ja go nawet nie otwierałam, ale widzę, że niteczki są. Jest nawet złota nitka. Taką jeszcze nie haftowałam. Więc zobaczymy, co to będzie. Drugi zestaw to jest coś takiego. Vervaco firma. Zestawów z tej firmy jeszcze nigdy nie miałam i nie haftowałam. Tak samo z Dimensions jeszcze nic nie haftowałam oryginalnego. Haftowałam jeden wzór z Dimensions, ale to była podróbka zakupiona na AliExpress, więc nie porównywałam tego z oryginałem, ale na pewno jest gorszej jakości. Podróbka oczywiście. No, więc to jest zestaw z firmy Vervaco. W sumie to może sobie go otworzymy. Ma mieć dwadzieścia osiem na trzydzieści dwa centymetry.
No, tu są inne jakieś fajne zestawy z tej firmy. Chyba szukałam też kiedyś zestawów z tej firmy właśnie, ale tutaj w Wielkiej Brytanii wydaje mi się, że to chyba jest mniej popularna rzecz. A tu są z D M C. Znaczek. Ciekawe. Nie wiem. Może materiał jest D M C Aida. Możliwe. O, tu macie, e, <laughs> chyba metkę możecie przyczepić, że haftujecie z Vervaco firmą. Tu jest jedna igiełka, dosyć grubo. No bo to jest chyba czternaście C T. Tak mi się wydaje. Na pewno nic y, gęstszego. No, macie y, papierowy wzór, czarno-biały. I z tego, to widz-, co widzę, to mamy też zamieszczoną instrukcję i jak prać. Potem gotową już pracę. I tu są niteczki na takim organizerze. No i materiał. Ok. Organizer taki sobie, bardzo cieniutki. <clears throat> Ale mam jakieś inne organizery, więc to akurat jest najmniejszy problem. Bardzo mi się też podobają te serduszka. W sumie każdy wzorek mi się stąd podoba, bardzo ładne. Więc yy, sobie zobaczę też inne wzorki z tej firmy. Na razie to nakupiłam wzorów, zestawów, a kiedy będzie czas to robić, to nie wiem. Myślę, że jeszcze w tym roku jeden chociaż zestaw zacznę. Ale nie, nie, jeszcze nie teraz. Próbuję się wstrzymywać. Okej, więc ten zestawek jeszcze, zestaw Wam pokażę z bliska. Może z daleka aż tak nie było widać. Czekajcie. O, tak. Myślę, że będzie dosyć prosty. Mam taką nadzieję. Ciekawe, czy będą tylko krzyżyki. W sumie nie sprawdzałam, bo nie chciałam Wam pokazywać całego wzoru, bo no nie za bardzo. Trzeci zestaw, który kupiłam na eBayu. Nie kosztował trzydzieści funtów, kosztował mniej. I zanim w ogóle kupię coś właśnie na aukcji, to sprawdzam, ile kosztują takie rzeczy nowe w Polsce czy na Ukrainie, e, bo no nie będę płacić za jakiś zestaw kupiony na aukcji więcej niż ja mogę sobie po prostu zamówić nówkę.
Ten zestaw jest również z Dimensions, nazywa się Twilight. O, nie wiem, jak to przeczytać słowo. <laughs> Mieszkam za granicą, ale mm, no, tego słowa jeszcze nie widziałam. I nie wiem, jak to przeczytać nawet. Nie będę się wygłupiać tutaj. E, I jest na czternastce, a idzie czternastce. Pewnie tą czternastkę podmienię. Nie wiem, wolałabym coś gęstszego. I ma trzydzieści pięć i pół centymetra na dwadzieścia siedem przecinek dziewięć centymetra. Pokażę Wam go z bliska. Bardzo mi się podoba. Właśnie na eBayu dużo zestawów jest Dimensions. <clears throat> Na przykład merejki nie za bardzo tam widać. Granatowa kanwa. Nie jestem pewna, czy nie mam granatowej osiemnastki albo szesnastki. Jeżeli mam, to sobie wtedy podmienię. Mm. Jakoś tak wygląda. A tam pewnie więcej jest mulinki, tak? No miało być jakoś tak tutaj mało, mało tej mulinki. Jak na taki zestawik. Co, otwieramy też ten, ten zestawik? Bo jeszcze nie otwierałam. Ale sklejone. <clears throat> No, zobaczcie, ile tu jest muliny jeszcze. I też jest jakaś świecąca, taka bardziej żyłkowata ta mulina. Nie będę go tak całkiem otwierać, bo potem nie wsadzę. O, to jest zestaw czarno-biały, niby, ale są kolorki różowy i niebieski jeszcze. I backstitch jest fajnie zaznaczony. No i instrukcje jakieś. No i kanwa, mulina. Nie będę tego więcej rozwalać. Strasznie tutaj się klei. Nie wiem, czy ktoś to doklejał później, czy nie. Um, to jest chyba zestawy, zestawik, który mi się najbardziej podoba z tych czterech, które kupiłam na eBayu ostatnio. Bardzo ładny. Ale ostatni zestaw też jest przepiękny. I też jestem szczęśliwa, że udało mi się go dorwać. I prezentuje on się tak. Tytuł Ballerina Dreams. Nie jestem pewna, jaka to kanwa w środku, ale całość będzie miała dwadzieścia siedem na trzydzieści pięć centymetrów na tej kanwie, którą oni zamieścili. I każdy, mimo że mam trzy zestawy z Dimensions, to każdy jest trochę inaczej zapakowany. Ten poprzedni był w folii, ten jest w jakimś plastiku.
A pierwszy też był w plastiku, ale jeszcze innym niż ten teraz. No strasznie ten klej trzyma. Okej. Mamy muliny, mamy kanwę. Myślę, że to jest albo czternastka, albo szesnastka. Ale jest rzeczywiście strasznie twarda, tak jak słyszałam u innych dziewczyn. Hmm, ciekawe. Takie coś. Widzieliście takie coś? Mulina, zaczepiony taki ten. Hmm. I tu jest kilka takich. To pewnie mulina, która częściej występuje, to po prostu tak dali? Nie wiem. No i instrukcja. I też kilka kolorków występuje na tym. I mamy przedstawione, jak haftować i jak się um, później, jak później um, sobie. Dobra, no. I tam były, była instrukcja, w której mieliśmy też jak uprać tą kanwę, jak się z nią obchodzić, a to jest osiemnastka nawet, nie szesnastka, ani ten. Jakoś mi się wydawało, że duże te, krzy-, duże te kwadraciki, duże te dziurki, a to osiemnastka. Bardzo twarda. Ale nie jest właśnie taka biała, biała, tylko kremowa. Ale ten wzorek też jest przepiękny. Jestem ciekawa y, oryginalnych zestawów. Wcześniej tylko haftowałam właśnie te z AliExpress. Mm, a teraz mam dwie Merejki, trzy zestawy z Dimensions, jeden z Vervaco. Um, no, więc jest z czego wybierać. Może powinnam zacząć od tego mniejszego. Tu jest osiemnastka też. Mhm. O! Mój telefon mi leci. Dajcie znać, który zestaw Wam się najbardziej podobał. Mm. I który byście chciały sobie kupić, wyhaftować. Ja może właśnie zacznę od tego malutkiego, który jest taki uroczy też. A teraz już będę musiała uciekać. Antoś się obudził. No i czas go nakarmić. <laughs> Więc tak to wygląda moja rzeczywistość. Ale czasem fajnie się oderwać i coś nagrać na YouTube'a i pogadać z Wami w komentarzach. No a ja Was zapraszam wkrótce na kolejny film, bo na pewno co jakiś czas będę coś wrzucać. Miłego dnia i do zobaczenia. Pa!